Konferencja SORry to nie POZ to taki tak naprawdę dość powierzchowny wstęp do tego, czym jest medycyna ratunkowa, czym jest właśnie to działanie SOR-u.
To możliwość wymiany doświadczeń, to możliwość przekazywania swojej wiedzy, zgromadzonych umiejętności ku temu, żeby młodzi ludzie, studenci mogli wiedzieć więcej, umieć więcej, może nie popełniać tych błędów, które gdzieś tam w naszym toku naszej pracy zostały popełnione, ale to też także taka duża dawka entuzjazmu, chęci rozwijania się, spożytkowania tego czasu na to, żeby tutaj wspólnie stworzyć coś nowego. I przede wszystkim bardzo duża doza pracy organizatorów, którzy stworzyli tę konferencję, którzy dali możliwość ku temu, żeby ona miała miejsce. To jest tylko jeden taki kanał. No i wyobraźcie sobie, że czego nie życzę odpukać. W Katowicach mamy 4.0, który tak naprawdę odpowiada na 5 pytań. Czy wymaga natychmiastowej, ratującej życie interwencji? Ale wydaje mi się, że techniki trochę bardziej takie już wewnątrzszpitalne, czy trochę bardziej rozbudowane. No ja ich na przykład nie stosuję.
Przede wszystkim chciałam i zdobyć nową wiedzę, ale także zaktualizować swoją starą. A uznałam, że konferencja to będzie idealne miejsce na to.
Jamy opłucnej. Następnie wyciągamy nasz mandryn. Materacowym poziomym przekłuwamy się przez jedną stronę tkanki.
Tak, jeszcze raz. Raz owijam. Znowu przyciągam go na drugą stronę. Owijam raz i przyciągam na drugą stronę. Czyli mam...
Tutaj mamy prawidłowy pęcherz. Jest.
Robimy pełną ekspozycję, żeby wiedzieć, co mu się stało.
Gdzie jest saturacja?
Tutaj.
A, no to tak, to tak.
Ciśnij.
Wiesz? Tak.
Konferencja daje mi możliwość zaprezentowania moich zainteresowań, mojej przyszłej specjalizacji szerszemu gronu. Pokazanie, że dermatologia ma jednak coś wspólnego ze szpitalnym oddziałem ratunkowym. I mam nadzieję, że przekonałam widzów, uczestników konferencji do tego, że tak właśnie jest.